Nie trzeba będzie. To kto ma ochotę na obiadek?
Pani się raczy położyć. To bardzo ciężka rana.
Oj, przestań, jaka znowu pani? Mów mi lepiej mamo. Tak jak wszyscy.
Wasza diagnoza, Kowalski? Szok postrzałowy? Omamienie frontalne? Może porażenie membrany przedniej?
Oprócz nadmiernego matczynego instynktu chyba nic jej nie dolega.
Skoro tak, to trzeba ją wyprosić.
Nie znalazłam piekarnika, ale ta wielka suszarka też daje radę. Uważaj, jeszcze gorące. Może ci podmuchać? Podmucham ci.
A, posłuchaj, kochana, coś ci powiem, tak? Cieszę się, że nic ci nie jest, ale moja drużyna nie potrzebuje tu nadgorliwej mamuśki. Nie chcę ich rozpuszczać.
Och, rozumiem. Zawsze tak samo. 14 chłopców chowałam, a oni powyrastali, ruszyli w świat, a ja zostałam sama.
Okej, dobra, okej. Rozpieszczaj nas, kobieto.
Dobrze, skoro tak nalegasz.
Sztuka wojenna.
O. Cześć. Peseta? Kluski teraz.
I brokat!
Ty na poważnie?
Brokat potrzebny, bez tego to będzie tylko makaron przyklejony do puszki. Słabo!
No tak, szeregowy ma rację. Proszę.
I co to dokładnie ma być, co?
To błyszcząca puszeczka na ołówki.
A czy oposy używają ołówków?
Panowie, zadam pytanie i żądam uczciwej odpowiedzi. Czy ta mama nie robi z nas mięczaków?
O, zrobiłeś sobie krzywdę. Czy jak mamusia pocałuje, to będzie lepiej? Powiedz. No dobrze. Lepiej? Co byście chłopcy beze mnie zrobili?
Dzień dobry, mamo. Idziemy na zewnątrz pomaszerować. Dobra, panowie, zwarta formacja, równy krok.
O, czekajcie, na zewnątrz zimno. Lepiej załóżcie ciepłe ubranka.
Ciepłe ubranka?
Jesteśmy pingwinami.
O mamo, czy musimy? Ale trzeba jej przyznać, że wybrała nam ładne kolory.
Znów się spotykamy, ale tym razem... O, co macie na sobie? Bardzo ładne kolory. Aż was szkoda unicestwić. No, ale co tam?
Kryć się!
Możecie uciekać, ale... Niech to! Dobra, zaczekajcie momencik, dosłownie chwileczkę, ponieważ ja jeszcze tu wrócę!
Rico, wyrzutnie! Tylko tym razem uwaga na cywili. Ha! I nie wracaj!
Co to ma być, chłopcy? Co wy tutaj wyrabiacie? Bawicie się bronią palną?
Mamo, tylko tak z konieczności ratujemy świat przed tym głupim nielotem.
Róbcie, co chcecie, mną się nie martwcie, przecież ja nie chcę być dla was ciężarem.
Mamo, kajajmy się, panowie! To rozkaz! To się więcej nie powtórzy. Słowo!
Wy myślicie, że ona to kupi?
No, oczywiście, że tak. Te manekiny są tak skonstruowane, by zwieść nawet najdoskonalsze organy sensoryczno-poznawcze wszystkich stworzeń.
No i dobrze. Każda zmarnowana chwila to chwila, gdy Hans jest bezkarny i planuje naszą smutną zgubę.
A istnieje taka zguba, która nie jest smutna?
Manfredi Johnson i słynny wypadek w Spa.
A, no tak. Jaki cudowny sposób, by zejść.
Ruszajmy! No dobra, dymem go po oczach.
Co? Co wy robicie, co?
Łapiemy Hansa. Myśleliśmy, że się u ciebie ukrył.
Czemu? Co to za pomysł?
Marlenko, to była jedna z moich spontanicznych decyzji. Nie każda z nich jest właściwa. A teraz wybacz, idziemy przeczesać wybieg szympansów, zanim mama się obudzi.
Zaraz, co?
Podły Hans mógł się tam ukryć. Podejmę jakieś spontaniczne, wybuchowe kroki, by to sprawdzić.
Słuchaj, po pierwsze, pewnie go tam nie ma, a po drugie, mama?
Przybrana oposica.
Mnie kocha najbardziej.
To jasne.
Panowie, uspokójcie się. Co za różnica, kogo kocha najbardziej? Pewnie, że mnie. Tak czy owak, jest ogromnie wrażliwa.
Gdy tylko pomyśli, że coś może nam grozić, dostaje drgawek i spazmów.
<laughs> Ty żartujesz, co nie? Nie, chłopaki, to stare oposie metody.
Nie no, żadne metody. Ona po prostu taka jest i tyle.
No właśnie, wiecie, że oposy często udają trupa, kiedy czują zagrożenie. One tylko udają, że umierają, ale bez ciebie, serio.
<laughs> To wiadomo, Marlenko. Wiedzieliśmy, że one tak robią. Tylko powiedz, jaki to ma związek... Dzień dobry, mamo.
O, jesteście wreszcie. Bardzo się martwiłam. Wiecie, jak zmartwienia na mnie działają?
Weź odpuść sobie ten teatrzyk. Znamy wszystkie twoje przedzejściowe sztuczki.
Co ty mówisz? Chłopcy, co wy? O nie! To już koniec!
Nie, sorry, nie, nie.
Kto ma ochotę na ostatnią potrawę mamy? Bo ja już nie mogę, ona smakuje łzami.
Czy my naprawdę musieliśmy ją wygnać?
Tak, gdyż zrobiła z nas duże dzieciaki. Ach, zajem smutek halibutem. O, mamo, tęsknię. Bardzo. O, mamy intruza! Na górę!
No i proszę, znowu się spotykamy.
Już to kiedyś słyszeliśmy. Dwa razy.
Wiem, ale tym razem mam małą niespodziankę. Tak w ramach niespodzianki. Tak, mam waszą ukochaną słodką mamusię.
Może i śmiałeś się długo, ale ja będę się śmiał ostatni. I może dłużej niż ty. Kto wie? Życie jest zagadką. Kowalski, jakie są opcje ukarania drania?
No więc, szefie, mamy makaron i kredki.
Co? A gdzie nasze kastety? Gdzie gwiazdki ninja? Gdzie?
Nie wolno trzymać takich rzeczy w mieszkaniu.
No wie, mama.
Rico, zdajemy się na ciebie. Wyżygaj nam coś bardzo przydatnego. A? Jak ty się do tego dobrałaś? No nic, trzeba będzie walczyć po staremu. Skrzydełka pójdą w ruch. Pokażemy temu cwaniakowi, gdzie słonie zimują.
Och, jakie to urocze. Tak bardzo kochacie swoją mamcię.
Nie, na imię ma mama!
A teraz jesteście absolutnie bezbronni. Mogę z wami zrobić, co tylko zechcę. Wszystko, co tylko zechcę. Podoba się? Chcesz jeszcze? <laughs> Ej, co jest? A, o nie! Nawet taki zbir jak ja nie lubi krzywdzić starszych pań.
Uratowałaś dziś nasze dzioby, mamo. Możesz nas rozpieszczać, kiedy tylko zechcesz.
Dziękuję ci, kochany mój, ale jestem potrzebna gdzie indziej. Ktoś bardziej potrzebuje matczynej miłości. Bądź grzecznym chłopcem i dokończ groszek.
Nigdy nienawidzę warzyw! Już ci dam, już ci dam!
Wersja polska na zlecenie.